Czerwony kapturek, czyli bojka o dziołszce w czerwōnyj czopeczce. W jednyj wsi miyszkała mało dziołszka, keryj mama usztrykowała fajno czerwōno czopeczka. A było to dŏwno, kiedy take staromodne czopeczki nazywali kapturkami. Dziołszka cołki czas łaziła w tym kapturku i bez toż ludzie zaczli na nia gŏdać Czerwōny Kapturek. Kiedyś matula zawołała Czerwōnego Kapturka i tak mu gŏdŏ: Czerwōny Kapturku, Czerwōny Kapturku, pōdź no dzisiej ôdwiedzić ōma. Zaniesiesz jij coś do pomaszkecyniŏ. Mŏsz tukej koszyk z kōnskiym kołŏcza, ale nikej sie niy rozglōndej. I dej se pozōr, jak pōdziesz bez las. Dziołszka drapko ôblykła swoja czerwōno czopeczka, wziyna koszyk i poszła. Na drōdze w lesie trefiła wilka, kery padoł: Kaj tak drapko lecisz, dziołszko? Ida tam za las, do ōmy. Niy gŏdej, do ōmy idziesz, a kwiŏtkōw niy mŏsz? Mŏsz racyja, musza prędko nasrywać kwiŏtkōw. Dziołszka stanyła na chwila i napoczyna srywanie leśnych kwiŏtkōw. Ale szprytny wilk wiedzioł, co robi, i drapko polecioł pod babcyno chałupa. Zaklupoł i czekŏ. Kto tam? To jŏ, Czerwōny Kapturek. Jakoś żech dzisiej słabo i niy mōm siły stanōńć z łōżka. Klucz je hań na filorku. Ôtwōrz se sama, kapturku, i właź. Ha, na to ino wilk czekoł. Wskoczył do chałupy, rozmlasnōł i boroczka babka zeżar na poczekaniu. Potym sie przeblyk za babka, lyngnōł sie do łōżka i czekoł na kapturka. Szczęść Boże! Jak sie mŏcie, babko? Ale babko, czymu wy mŏcie take wielkie ôczy? Cobych cie mogła lepij widzieć. Cyganił przebleczōny za babka wilk. A czymu wy mŏcie take wielkie uszy? Cobych cie poradziła lepij słyszeć. A na co wōm ōma take wielkie zymbiska? Coby cie mogła zjeść! Pedzioł wilk i zeżar kapturka na drugi danie. Wlŏz nazŏd do łōżka, przikrył sie kołdrōm i poszoł spać.
Na szczęście. Przełaził koło tej chałupy myśliwiec
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy.
i usłyszał głośne chrapanie. Cóż się tej babce porobiło? Cóż ona tak harczy? Choro czy co? Myśliwcowi nie dało to spokoju. Wlózł do chałupy i co oboczył? A co to? Mam cię nareszcie, ty pierzyński szkodniku! Wziął flinta, przystawił ja hyn pod wilcze ślepia i ryknął. Ty kudłato bestyjo, ôddawaj mi tu zaraz oma i wnuczka, bo ci zaroz luf zrobię lufciki w karku. Wilk, jak obejrzał ta flinta, to się zaro taki potulniutki zrobił jak janiołek. Zaczął harlać na całko <coughs> izba i wiecie, co się stało? Z pyska wyskoczyły mu łobie. I uma, i czerwony kapturek. Jak się ciepły myśliwcowi na kark i ôbcałowały go, że fest. A wilk? Zwioła kudłato bestyja, kaj ino pieprz rośnie i już i więcej żaden nie widział. Koniec.
Śmieszna.